Czy wiesz, jaki ptak jest popularny w Polsce? Bociany. Bociany w Polsce to symbol wiosny. Bociany przylatują do Europy, najwięcej do Polski, z dalekiego południa już pod koniec marca. Bociany budują swoje gniazda na słupach lub na dachach domów. Tutaj rodzą się młode bociany. Bociany odlatują do Afryki Południowej w sierpniu i we wrześniu, gdy młode bociany nauczą się latać. Tam spędzają zimę. W wielu krajach w Europie gniazdo bocianie na dachu domu jest symbolem szczęścia i harmonii w rodzinie. Ludzie uważali także, że gniazda bocianie chronią przed pożarami. Odgłos bociana nazywany jest klekotem. Interesujące jest to, że podróż bocianów z Afryki do Europy trwa około 49 dni, a podróż z Europy do Afryki tylko około 26 dni. W Polsce mamy wiele opowiadań o bocianach. Na przykład, dlaczego bociany mają czerwone dzioby? Albo dlaczego bociany wrzucają żaby przez komin? Lub jak bocian przynosi dzieci? I wiele, wiele innych. W języku polskim jest także wiele przysłów o bocianach. Na przykład i bocian wszystkich żab nie wyłowi. Chciały żaby króla, dostały bociana. Powiedziały jaskółki, że niedobre są spółki. Powiedziały bociany, że niedobre są zmiany. Posłuchaj legendy o tym, dlaczego bocian ma czerwony dziób. Dawno, dawno temu, kiedy Pan Bóg stworzył świat, oglądał swoje dzieło i myślał, że wszystko na ziemi stworzył tak, aby człowiekowi było tu dobrze. Lecz zaraz potem zobaczył gady, takie jak węże, żaby i jaszczurki. One nie są doskonałe, pomyślał Bóg.
Włożył wszystkie gady do wielkiego skórzanego worka i rozkazał bocianowi wrzucić ten worek do przepaści. Zabronił mu jednak zaglądać do środka worka. Bocian jednak z ciekawości zajrzał i wtedy wyskoczyły wszystkie gady świata i schowały się w ziemi i pod kamieniami. W tej chwili ptak usłyszał głos Boga. Za to, że nie zrobiłeś, jak ci powiedziałem, musisz do końca świata zbierać i żywić się gadami. Nogi i dziób bociana zaczerwieniły się ze wstydu. I tak już zostało. A od tego czasu bociany jedzą żaby. I tak będzie do końca świata.